Przemysław Majewski, witam serdecznie, Przemku, i gratuluję.
Dzień dobry, dziękuję i witam wszystkich słuchaczy Polskiego Radia.
Witam, witam, Przemek. No wprawdzie nie wychodziłeś do utworu, wiem, że niektórzy mówią, że to pechowe, kiedy zabraknie tego utworu, do którego się wychodzi, do ringu. No ale dałeś radę, dałeś radę, powaliłeś na kolana całą latynoską publiczność. Wprawdzie w pierwszych rundach kibicowali swojemu ziomkowi, bo bliżej im sercem był Meksykanin, mowa oczywiście o Joe Gomezie, ale później skradłeś całą publiczność i już do samego końca.
Ale to mówiłem, że jak zacznę go obijać, to wszyscy zaczną mówić po polsku wtedy.
<laughs> Tak jest. I zgadza się, nawet Bob Sheridan zaczął troszeczkę mówić po polsku. Tutaj wielka laurka, legendarny komentator bokserski, naprawdę człowiek, legenda samych pasów mistrzowskich, walki z pasami mistrzowskimi skomentował ponad 895 sztuk, na sztuki licząc, ponad 10 tysięcy ogólnych walk, które komentował i same superlatywy. Ten facet prawdopodobnie ma nosa, mówi o tobie jako o przyszłym mistrzu. Dla samego tego wyjazdu chyba było, dla tego komentarza warto było jechać, ale nie tylko. Powiedz, jak się czujesz?
O, czuję się dobrze, jeszcze trochę jestem obolały po walce, 7 rund, a walczyłem. A jestem nie do końca zadowolony z przebiegu walki, wiem, że stać mnie na więcej, ale nieważne jak dobrze zrobić, zawsze można zrobić lepiej, a także liczy się zwycięstwo i wyciągnięcie wniosków z tej walki i wracanie na siłownię i poprawianie swoich błędów i stawanie się coraz lepszym.
No zgadza się, zgadza się. Przemek, powiedz mi, zmiana klimatu nic zupełnie, bo to bliski klimat, prawda? Jedyne, no co, tak naprawdę nie miałeś śladów. Obolały jesteś, co boli? Twarz?
Nie, trochę mięśnie tylko bolą, a nic nie tego. Tak, Floryda, zmiana klimatów, nie odczułem tego. Aczkolwiek z góry chciałem podziękować Mariuszowi Kołodziejowi za cały trud, który włożył w zorganizowanie tej walki, a Global Boxing Team is the best.
No to prawda, to prawda.
Chciałem podziękować oczywiście media, Marcin Filipowski, Grzegorz Lemichowicz. Naprawdę zrobili tutaj bardzo, bardzo dobrą pracę, a bezpośrednio przekazywali wszystkie zdjęcia, wszystkie komentarze, wszystkie artykuły. Także naprawdę bardzo dziękuję.
Nie ma problemu, cała przyjemność po naszej stronie. Zabrakło mi jeszcze Przemka. Przemek dobrą też robotę zrobił, prawda?
Tak, Przemek Markowski oczywiście, Dobry, dobry refleks.
No, to o to chodzi, dobre oko. Przemek, no ale to tak naprawdę my tobie dziękujemy. Całej, wiesz, biesiady bokserskiej nie byłoby dzięki tobie. I to chyba taki duży rozdział. Dopiero 14. walka, a no, niektórzy zauważyli ciebie dopiero teraz. I to tak naprawdę, tak jak mówisz, jest to zdecydowanie zasługa Mariusza Kołodzieja, który dopilnował, aby jednak ta walka ukazała się w telewizji, aby była przyzwoita gala, że nie już jakieś tam drobniutkie historie związane z malutkimi miejscami, chociaż tu był mały ring, przypominam 18-stopowy, tak żeby nie mógł zawodnik uciekać, ale naprawdę duża zasługa Mariusza Kołodzieja, że dopilnował każdego szczegółu, no i ten twój debiut w barwach Global Boxing, no jednak był bardzo opłacalny. Bardzo widowiskowy przede wszystkim, ale jednak bardzo, bardzo opłacalny. Naprawdę było warto przelecieć się na tą Florydę, prawda?
No naprawdę te 4 dni na Florydzie to była czysta przyjemność, czysta zabawa. Choćby dlatego, że trenowaliśmy 7 ciężkich tygodni do tej walki i wiedziałem, na co jestem gotowy, wiedziałem, na co mnie tam stać. Także nie miałem aż tak dużo stresu przed walką, mogłem się dobrze skoncentrować. A przede wszystkim ogólnie na boxing show jest tak, że na przykład masz walkę piątą i ogólnie nie wiesz, o której wychodzisz. Tutaj, ponieważ ten czas telewizyjny, wiedziałem, że wychodzę o 9, bo otwieram telewizyjny show pay-per-view, czyli na tą godzinę 9 byłem maksymalnie rozgrzany, już woda się gotowała, także to też mi dużo pomogło.
No Przemek, ja miałem okazję wczoraj oglądać całą walkę ponownie. I powiem ci, ty tutaj skromny jesteś. Naprawdę walczyłeś bardzo dobrze. Walczyłeś bardzo dobrze. No, zdominowałeś wszystkie rundy. Naprawdę, wszystkie rundy, słuchaj, tam nie odpuszczałeś nawet na moment. Cały czas szedłeś do ataku, także skąd ta krytyka, samokrytyka w tobie?
Bo mi go było tak ciężko, mi go było czysto uderzyć. Jeżeli go chciałem uderzyć na dół, to on bardzo blisko podchodził, zbliżał się do mnie, to wtedy go odpychałem. Sędzia mi zwraca uwagę, że przestań odpychać, przestań, wtedy go odpychałem. A jak go chciałem na górę uderzyć, to tak taki krok dawał do tyłu na tyle, żebym go nie mógł sięgnąć. Także musiałem podwójne ciosy dawać, podwójny lewy prosty, wszystko musiałem podwójnie robić. I tak, byłem gotowy do ciężkiej pracy. Między rundami sobie tylko myślałem sobie, tak, teraz idę do pracy, teraz jest mój czas. 8 rund, a później idziemy się bawić.
Właśnie to jest najśmieszniejsze, że mieliśmy wywiady przed tą walką, jaki jest nasz plan gry, jaki na tą walkę.
Tak.
To ja mówiłem, że no nie wiem dużo o Josephie Gomezie, ale ma lewą i prawą rękę jak każdy zawodnik i to się wszystko okaże w czasie walki. Będę zaczynał od lewego prostego i zobaczymy, co się otworzy. Lubię uderzać na brzuch, na tułów, a będę robił, co mi wychodzi najlepiej. To był mój plan gry, a jego plan gry był, żeby mnie męczyć na początku, żeby mnie zmęczyć i że mnie dosięgnie w późniejszych rundach. Ale nie wiedział, że machine never stop, że jestem w dobrej kondycji i to właśnie był jego błąd.
Tak jest.
Ja go dojechałem w późniejszych rundach, nie on mnie.
Dokładnie było odwrotnie. Dokładnie tak jak mówisz, było odwrotnie. Powiem ci kilka, mówisz o tych ciosach, że było ci ciężko zadać czyste, celne ciosy, ale powiem ci na spokojnie, kiedy oglądasz zwolnienia, słuchaj, niektórych ciosów naprawdę były to silne, odskakiwała mu głowa tym takim efektem, słuchaj, zroszonego, wiesz, deszczu za głową, ten pot spadający, niesłychane, słuchaj, przepiękne ciosy zadawałeś.
Ja może jeszcze nie oglądałem tej walki, mam tylko tyle, co w pamięci, co mi pozostało w tej walki z ringu, a na pewno dzisiaj obejrzę, już będzie na tej stronie internetowej ta walka, także na pewno już ją dzisiaj obejrzę.
Oczywiście, Przemek, nie zatrzymuję cię, wiem, że wybierasz się na krótki pobyt w Chicago, tak? Do Chicago.
Tak, do Chicago dzisiaj wylatuję wieczorem, a na 4 dni jeszcze chwilkę odpoczynku i już od poniedziałku zaczynamy powoli się rozpędzać do następnej walki.
No właśnie, powiedz, bo już możemy powiedzieć oficjalnie, że grudzień, 9 grudzień to twoja kolejna data walki, tak?
Tak, Newark, New Jersey, będzie mi bardzo przyjemnie walczyć. A undercard na tej samej gali, na którą główną atrakcją będzie Tomek Adamek przeciwko Vinny Mandalone.
Mhm.
Także też to będzie pay-per-view, też nowe motywacje, chcę wyglądać też dobrze. Cieszę się, bo jestem coraz głodny, coraz głodniejszy jestem boksu, coraz jestem żądny sukcesu w tej chwili, także tylko może być w tej chwili lepiej i lepiej i lepiej.
No to cieszę się bardzo, trzymam kciuki, naprawdę jeszcze raz Przemek gratuluję, gratuluję. A na pewno oprócz pay-per-view, mówiąc o dacie związaną z 9...
A Polsat Telewizja.
Polsat! Będziesz mógł pozdrowić całą rodzinę w Radomiu, pomachać do wszystkich ze swojego miasta, słuchaj. Także na pewno czekają nas emocje. Dzięki za to, co już dostarczyłeś. Jeszcze raz gratulacje. 14 wygranych walk i przepiękny właśnie ten knockout Siódma runda, pierwsza minuta, 50 sekunda, dokładnie.
9.
Siódma runda, pierwsza minuta, 50 sekunda, dołączony dziewiąty nokaut. Gratulacje jeszcze raz i podziękowania, Przemku.
Dziękuję, dziękuję wszystkim za wsparcie i pozdrawiam wszystkich słuchaczy Polskiego Radia.
Trzymaj się, najlepszego. Hej, hej.